Drodzy bracia i siostry, raduje się serce, gdy każdego dnia wieczorem, gdy włączymy apel jasnogórski, kaplica Matki Bożej jest wypełniona przez wiernych. Raduje się serce, że Polacy ciągle przychodzą do swojej Matki. Przychodzą do Pani Jasnogórskiej przed tą ikonę Czarnej Madonny, aby zanosić swoje troski, swoje radości, swoje problemy, to, co czym żyją, co przeżywają. Każdego dnia właśnie ta kaplica z cudownym wizerunkiem Matki Bożej jest wypełniona. I tak od 6 lat, ponad 600 lat Polacy, również inni przedstawiciele innych narodowości pielgrzymują do Matki Bożej. Jasna Góra stała się dla naszego kraju taką duchową stolicą. Jest to dar od Boga. Jest to szczególne miejsce, gdzie Bóg pozwolił, dał właśnie, aby tam Matka Boża nami się opiekowała, naszym narodem. I tak przez wieki z tego miejsca otrzymaliśmy wiele łask, wiele pokoleń nasz Polak wyprosiło potrzebne dla siebie łaski. Stamtąd płynęło umocnienie na różne czasy, te czasy pomyślności, ale i również czasy trudności. I również jest to tak i dzisiaj. I dzisiaj również dalej Jasna Góra stanowi taką duchową stolicę. I potrzeba nam ciągle do naszej Matki pielgrzymować. Pielgrzymować fizycznie, ale i można i duchowo. Moi drodzy, kiedy czujemy się źle na ciele, często jedziemy w jakieś miejsce, aby zaczerpnąć trochę, aby zaczerpnąć jakichś sił. Jedziemy w jakieś miejsce, aby powdychać powietrza. Ktoś, kto ma problemy z oddychaniem, jedzie na morze. Często, kiedy zmagamy się z jakąś chorobą, ktoś jedzie do sanatorium, aby tam podratować swoje zdrowie fizyczne. Kiedy jesteśmy chorzy na duchu, potrzeba nam właśnie iść do Maryi. Jasna Góra jest takim duchowym naszym sanatorium. Tam możemy doświadczyć umocnienia, uleczenia. Kiedy człowiekowi jest źle na duchu, kiedy zmaga się z jakąś walką duchową, potrzeba, aby pielgrzymować przed tron Matki Bożej. I możemy to robić, tak jak wcześniej powiedziałem, fizycznie pojechać do kaplicy Matki Bożej, ale również możemy duchowo, każdego dnia duchowo przenosić się do jasnogórskiego sanktuarium, spotkać się z Matką Bożą, która jest nam dana, z Matką, która pragnie nami, swoimi dziećmi opiekować się. Możemy to zrobić przez pośrednictwo mediów, możemy to zrobić przychodząc do naszej świątyni parafialnej i klękając przed kopię wizerunku Matki Bożej Częstochowskiej i spotkać się tam z Maryją, albo w swoim domu, w swoim miejscu, gdzie mieszkam. W większości w naszych domach jest wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, Jasnogórskiej Pani. I tam możemy uklęknąć i swoje radości, swoje troski ofiarować. A tego potrzebujemy. Potrzebujemy zaczerpnąć tego powietrza z naszego duchowego sanktuarium narodowego. Potrzebujemy tego tlenu, tego powietrza jasnogórskiego do naszych, aby to powietrze oczyściło nasze życie, aby oddychając tym powietrzem jasnogórskim przemienić swoje myślenie, aby nabrać sił, umocnić się do tego, aby być wiernym uczniem Jezusa oraz być tym synem Matki, wiernym uczniem i wiernym synem właśnie Maryi, aby iść drogą świętości. I potrzebujemy tego powietrza bardzo mocno. Ten świat nas tak wewnętrznie zaczadza. Wiele jest nieczystości w naszym świecie, czym oddychamy i czym później brakuje nam sił, brakuje nam wewnętrznie, jesteśmy wewnętrznie słabi, bo nas właśnie to powietrze nas od środka rozdziela. Dlatego potrzebujemy tego czystego, zdrowego powietrza, które nas duchowo podratuje. I takie powietrze jest na Jasnej Górze i potrzebujemy tego bardzo mocno. Matka Boża uczy nas z Jasnej Góry bardzo wielu spraw. Przede wszystkim takie przesłanie dla nas jest związane, że tak powiem, wiąże się z tymi słowami, które słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Może moglibyśmy tak to podsumować. Właśnie w tych słowach, które Maryja mówi do sług. Zróbcie wszystko, co powie wam mój syn. I tego Maryja pragnie nas w pierwszej kolejności uczyć. I to nam wyprasza, tak? To prowadzenie do Jezusa.
Bo kiedy spojrzymy na obraz jasnogórski, widzimy tą dłoń Maryi wskazującą na Jezusa. I tego Maryja tam w pierwszej kolejności pragnie uczyć. Prowadzi nas do Jezusa, do Zbawiciela. Tak jak wydała Maryja nam Jezusa na świat, tak i również pragnie nas właśnie prowadzić do Jezusa, do swojego Syna, bo On jest światłem świata, On jest Zbawicielem. I Maryja właśnie pragnie nas prowadzić poprzez takie towarzyszenie. Pragnie nam towarzyszyć w tych różnych momentach naszego życia. Pragnie przychodzić ze swoją czułością macierzyńską, ze swoją łagodnością, ze swoją miłością. Pragnie przychodzić również z taką stanowczością do tego, że trzeba coś oddzielić, że trzeba coś ze swojego życia wyplenić, odrzucić, że wskazuje nam konkretne miejsce też rozwoju, ale i wskazuje nam swoim przykładem, że potrzeba nam wychodzić też ze sfery komfortu, abyśmy zaopiekowali się drugim bratem. To, co też słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, Maryja troszczy się o małżonków. To jest również, pragnie nam, wskazuje nam na to, żebyśmy i również w naszym życiu, żebyśmy widzieli drugiego brata i siostrę, które są obok nas. Abyśmy widzieli ich problemy, ich różne jakieś zmagania, abyśmy im pomagali w tym wzrastaniu w wierze, wzrastaniu świętości. A to wiąże się również z takim wychodzeniem ze swoich schematów, ze swojej strefy komfortu, bo muszę się otworzyć, muszę się o kimś zatroszczyć. I Maryja jest pierwsza, która wychodzi, widzimy, wychodzi, widząc problem tych narzeczonych, tych małżonków, wychodzi do Jezusa. Prosi, jest, żeby dokonał tego cudu. Chociaż może jeszcze, tak jak słyszymy w odpowiedzi Jezusa, jeszcze nie nadeszła moja godzina, ale Maryja idzie z odwagą i to również tego nas chce uczyć, abyśmy z odwagą poszli, zatroszczyli się o tych, którzy są obok nas, aby poznali Jezusa, aby doświadczyli mocy Bożej. Z jasnogórskiego klasztoru, z tej kaplicy jasnogórskiej Maryja również pragnie uczyć nas i przede wszystkim wypraszać nam tą miłość i radość potrzebną nam w naszym życiu, abyśmy jej nigdy nie zatracili. Wino właśnie w Piśmie Świętym symbolizuje radość, miłość. Ci małżonkowie, im w ich życiu zabrakło tego. I Maryja na jej słowo właśnie Pan Jezus dokonuje tego cudu, przywraca, jest to wino, powraca na to wesele. Tak dokonuje się ten cud przemiany. I to jest również I to jest również dobra nowina dla nas, że kiedy zabraknie w naszym życiu jakiejś tego Bożego życia, jeśli zabraknie w naszym życiu tego kroczenia za Panem Bogiem, że gdzieś upadniemy, jesteśmy gdzieś słabi, gdzie widzimy, myślimy, że nie ma dla nas nadziei, to jednak Maryja mówi, jest nadzieja. Nie bój się, idź do Jezusa. Idź do Niego, a z Nim razem przezwyciężyj tą ciemność. On wleje w twoje serce światło. On da twojemu sercu pokój, da twojemu sercu tą potrzebną miłość, przebaczenie, miłosierną miłość. I to jest coś cudownego. I tego pragnie Maryja nas uczyć. I dlatego dzisiaj w jej odpust, kiedy uroczyście obchodzimy właśnie wspomnienie Matki Bożej Częstochowskiej, na nowo z gorliwością rozpalmy sobie miłość do Matki Bożej. Matki Bożej Częstochowskiej, abyśmy do niej przychodzili, abyśmy ją kochali, przez jej wstawiennictwo wypraszali dobrego Boga łaski, aby codziennie nam towarzyszyła w naszej modlitwie, rano kiedy wstajemy, abyśmy przyzywali jej opieki, bo ona pragnie nam towarzyszyć. I w tych różnych trudnościach, różnych tych zmaganiach codziennych, ona pragnie tam być i wskazywać właśnie na Jezusa, do tego źródła łask, do źródła zbawienia, do źródła pokoju naszego serca, do źródła miłości i źródła szczęścia. I tak się dzieje. Maryja opiekuje się swoimi dziećmi. I tak było w życiu pewnej kobiety, której dziecko zachorowało i powiedziała, że jeśli jej dziecko wyzdrowieje, przyniosę w darze to dziecko na ramionach przed tron jasnogórski. I tak się stało. Dziecko właśnie wyzdrowiało, a matka w swoich dłoniach, nie opuszczając tego dziecka, przeszła w pielgrzymce przez 12 dni i zaniosła to dziecko przed tron Matki Bożej. Matka Boża wyprasza potrzebne łaski, jeśli jej damy swoje serce, jeśli się jej powierzymy. Ale i również to świadectwo tej kobiety też pokazuje, jak Maryja pragnie nas nieść do Jezusa, blisko swojego serca, na swoich ramionach. I pozwólmy się jej nieść i pozwólmy się jej prowadzić, aby ona nami się opiekowała, roztaczała nad nami swój płaszcz miłości, opieki. Amen.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, czciciele Najświętszej Maryi Panny. Niewątpliwie od wieków, odkąd nasz naród przyjął sakrament Chrztu Świętego, towarzyszy mu Matka Boża, czy to poprzez śpiewanie pieśni Bogu Rodzica, czy to poprzez objawianie się, czy cuda w wielu miejscach naszej ojczyzny, w tym dziś w sposób szczególny wspominanej Częstochowie na Jasnej Górze. I w tę przepiękną uroczystość, którą dzisiaj przeżywamy, Kościół daje nam Ewangelię o Kanie Galilejskiej. Niejako chcąc nam, jako chrześcijanom, przypomnieć, jak bardzo ważna jest obecność zarówno Jezusa Chrystusa, jak i Matki Bożej w życiu każdego chrześcijanina, w życiu każdego człowieka. A pragnie nam to przypomnieć właśnie poprzez tę dzisiejszą scenę, scenę z Kany Galilejskiej, scenę, w której widzimy, że jako pierwsza na to wesele została zaproszona Matka Najświętsza. Trochę nie wiemy, jak tam znalazł się Jezus Chrystus, bo autor natchniony dodaje, że zaproszono tam także Jezusa. Może Maryja dobrze znała młodą parę i poprosiła ich o to, aby także na to wesele zaprosili jej syna, aby on tam się zjawił wraz z uczniami. Bo może już przeczuwała w swym matczynym sercu, że czegoś na tym weselu zabraknie. Czegoś, można by powiedzieć, dla tamtejszej kultury i dla tamtejszego świętowania uroczystości najważniejszego – wina. I kiedy tego wina, które dawało, czy jest symbolem radości, zabrakło, matka przychodzi do swojego syna i mówi: nie mają wina. I tu, moi drodzy, można by się zastanawiać i myśleć, bo kochający syn powinien od razu pójść i zrobić to, co powinien zrobić. Natomiast Pan Jezus może trochę z przekory odpowiada pytaniem: Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? I wydawać by się mogło, że po tym pytaniu i odpowiedzi Pana Jezusa to już koniec dialogu, koniec całej sceny, nic więcej się nie wydarzy. A jednak Matka Boża w swoim sercu wie, że za chwilę coś się stanie. Pomimo takiej trochę oschłej odpowiedzi jej syna. I za chwilę wypowiada te znamienne słowa: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I zrobili to, co Pan Jezus im powiedział. Napełnili 6 stągwi kamiennych, które służyły do żydowskich oczyszczeń, w których zbierano nieczystości. I z tych 6 stągwi napełnionych wodą Pan Jezus czyni wino. Wino, które staje się o wiele lepsze niż to, które zostało podane na początku wesela. Ta dzisiejsza Ewangelia ma nam przypomnieć o tym, jak bardzo, jak już wspomniałem na początku, ważna jest obecność Jezusa Chrystusa w naszym życiu. Choć może nie zawsze jesteśmy w stanie Go do tego życia zaprosić. Niekiedy potrzebny jest nam ktoś, kto nam osobę Jezusa Chrystusa wskaże. Niekiedy może w tym naszym życiu nie dostrzegamy Jego obecności z różnych przyczyn, bo jesteśmy zabiegani, bo mamy dużo rzeczy na głowie, bo to i tamto wypadło, albo coś jeszcze. I ta dzisiejsza Ewangelia właśnie chce nam o tym przypomnieć, że Pan Jezus jest zawsze z nami, pomimo że Go nie dostrzegamy, pomimo tego, że Go nie widzimy. Ale ta dzisiejsza Ewangelia też pragnie nam przypomnieć, że oprócz Pana Jezusa jest też razem z Nim Matka Najświętsza, ta, która opiekowała się Nim jako małym dzieciątkiem, teraz pragnie opiekować się nami, swoimi dziećmi. Pragnie być także i przy nas. I ilekroć mamy jakieś problemy, trudności, coś nam w życiu nie wychodzi, pamiętajmy, aby polecać się z modlitwą do Matki Bożej, aby u niej wypraszać także potrzebne dla nas łaski, bo ona, jako matka, w swoim matczynym sercu wie, czego nam potrzeba. Tak jak może przeczuwała to, co wydarzy się w Kanie Galilejskiej, tak też wie i przeczuwa, co wydarzy się w naszym życiu. I z chęcią chce przy nas być i chce nam pomagać. Musimy tylko, tak jak owi nowożeńcy z Kany Galilejskiej, zaprosić ją na swoje wesele, a więc zaprosić ją do naszego życia, do tego, aby nas wspierała i aby nam pomagała. Prośmy dziś, moi drodzy, Matkę Najświętszą o to, aby zawsze przy nas była, ale też prośmy ją o to, aby wskazywała nam drogę do Jezusa Chrystusa. Amen.